Witamy serdecznie. Senator Koalicji Obywatelskiej, były minister obrony narodowej Bogdan Klich. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Proszę pana, chyba nie tylko ja mam takie wrażenie, nasi słuchacze również, że dochodzi do wyraźnej zmiany w relacjach polsko-ukraińskich, ale chyba nie tylko w takich relacjach, dochodzi do zmiany stosunków międzynarodowych. Jak głęboka jest to zmiana, pana zdaniem?
No, ze strony rządu polskiego rząd wraca do tego stosunku do Ukrainy, który reprezentował przez całe długie lata pomiędzy rokiem 2015 a 2022, czyli do chłodu. W relacjach pomiędzy rządem polskim i prezydentem, administracją ukraińską powiało chłodem, a w tej chwili mamy do czynienia z gorącą fazą sporu. To bardzo niedobrze.
Rząd i PiS twierdzi, że nie było takiego chłodu, że od razu wspieraliśmy jednak Ukrainę w wojnie z Rosją.
No to od chwili, kiedy wojna się rozpoczęła, oczywiście PiS zmienił swoje nastawienie do Ukrainy, ale przez poprzednie 7 lat pielęgnował wielki dystans. Koncentrował się na przeszłości, a nie na przyszłości. Patrzył w tył, a nie w przód.
To jest tak szczegółowy taki obraz z punktu widzenia Polski, a w tych relacjach międzynarodowych jakaż to zmiana?
No ale ten szczegółowy obraz niestety rzutuje na naszą pozycję międzynarodową. Dlatego, że w ramach koalicji państw Zachodu wspierających Ukrainę Polska odgrywała bardzo istotną rolę. I w tej chwili, jeżeli minister Błaszczak, premier Morawiecki mówi o tym, że Polska nie dostarcza już broni dla Ukrainy, to tak naprawdę wypisuje nasz kraj z tej koalicji.
No bo się sami zbroimy, tak. Mhm.
A zatem Polska staje gdzieś z boku, pomiędzy Wschodem a Zachodem.
No ale tranzyt się odbywa, prawda?
Zachód jest...
Jednak sprzętu i...
Tranzyt się odbywa, ale Polska, podobnie jak inne kraje, dostarczała do tej pory i to niemałą ilość broni dla Ukrainy i powinna dostarczać dalej, bo tak naprawdę...
No ale może to już wystarczy właśnie, może już dostarczyliśmy co trzeba, a teraz musimy o swoje interesy zadbać.
No nie, dlatego że wojna się nie skończy. No nie, dlatego że naszym interesem jest to, żeby Ukraina wygrała, dlatego że Ukraińcy bronią naszego przedpola. Ukraińcy tak naprawdę walczą także o nasze bezpieczeństwo, więc naszym interesem narodowym jest to, żeby zwyciężyli w tej wojnie. Natomiast w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy dokonała się prawdziwa rewolucja, jeżeli chodzi o stosunek Unii Europejskiej do wspierania Ukrainy.
No właśnie, tak jednym zdaniem, panie ministrze, bo za chwilę przeniesiemy się do naszego radia internetowego. Na czym ta rewolucja polega?
No na tym, że Unia do tej pory nie angażowała się ani w transfer broni, ani w ćwiczenia wojskowe z żadnym z zaprzyjaźnionych państw, a w przypadku Ukrainy tak zrobiła. 5 miliardów 600 milionów euro zostało przeznaczonych na wsparcie wojskowe dla Ukrainy i z tego były dofinansowywane na przykład te transfery broni, które odbywały się także z Polski. Została przygotowana i działa dalej specjalna europejska misja szkoleniowa, gdzie szkoleni są żołnierze ukraińscy. To jest rewolucja kopernikańska w Unii Europejskiej.
No, rzeczywiście, rewolucja kopernikańska. Warto rozszerzyć ten temat, bo rzeczywiście zabrzmiało to bardzo poważnie. Senator Bogdan Klich, były minister obrony narodowej, zostaje z nami wyłącznie w internetowym radiu RMF24. Zachęcam do słuchania. Nasze radio, przypomnę, znajdziecie na portalu rmf24.pl i w aplikacji RMF On. Zapraszam. Bogdan Zalewski.
Za chwilę, panie ministrze, wrócimy może do kwestii uzbrojenia właśnie tych funduszy, które są przesyłane także przez kraje Unii Europejskiej do Ukrainy, ale może popatrzmy jeszcze tak z lotu ptaka na tę sytuację. Czy to tylko jest kwestia pomocy, uzbrojenia, czy jakiś układ geopolityczny się jednak zmienia? Jak pan to widzi ze swojej perspektywy analityka, nie tylko polityka?
On się zmienił po wyborze prezydenta Bidena, który zastąpił prezydenta Trumpa. Prezydent Trump grał na Rosję, a nie na spójność Zachodu. Prezydent Trump był odpowiedzialny za podważenie politycznej jedności Zachodu, w tym jedności NATO. Prezydent Biden postanowił wrócić do tradycyjnych amerykańskich wartości i postawić na Europę, na spójność NATO oraz na współpracę z Unią Europejską. To były takie trzy zasadnicze elementy polityki amerykańskiej, którą można streścić w jednym zdaniu: America is back. Ameryka wróciła.
Wraca. Mhm, tak.
I z tym mamy do czynienia od roku 2021, zanim jeszcze wybuchła wojna na Ukrainę. Wszystko inne jest tego pochodną. NATO się wzmocniło, amerykańsko-europejskie relacje są bardzo silne, w tym amerykańsko-niemieckie, amerykańsko-francuskie, amerykańsko-brytyjskie. Prezydent Biden postawił także na rząd PiS, który w 2022 roku zmienił radykalnie swój stosunek do Ukrainy, bo wcześniej był to stosunek bardzo chłodny. Te relacje pomiędzy Kijowem a Warszawą pozostawiały wiele do życzenia, a w pewnym momencie w czasie pracy nad ustawą o IPN-ie tak naprawdę wpadły w bardzo głęboki kryzys za sprawą IPN-u i polityków PiSu. W związku z tym Polska stała się istotnym partnerem dla Ameryki i w tej chwili traci tę pozycję w wyniku sporów z Ukrainą o zboże.
Może nakreślmy taki szerszy kontekst, panie ministrze. Pan mówi o tym powrocie do pewnych tradycji amerykańskich, do tego back, prawda? A czy nie ma takiego niebezpieczeństwa, że Ameryka może powrócić do tego resetu z Rosją? Bo przecież Joe Biden jako wiceprezydent Stanów Zjednoczonych w 2009 roku choćby, prawda? No, nawoływał do takiej współpracy z Rosją, bo Chiny były tym wielkim zagrożeniem, prawda? Czy teraz nie ma takiej perspektywy, że Joe Biden, no jego ekipa w ogóle demokratyczna powróci do tych relacji?
No nie, dlatego że przez ostatnie 3 lata pokazuje, że jest dokładnie odwrotnie. To znaczy Ameryka zainwestowała w dozbrajanie Ukrainy gigantyczne pieniądze. To jest 43 miliardy dolarów, a skala całościowej pomocy Ameryki dla Ukrainy to jest 66 miliardów dolarów. To są ogromne pieniądze. Oczywiście one jeszcze nie dochodzą do takiego poziomu jak zaangażowanie finansowe Ameryki w Iraku czy w Afganistanie przed laty. Z Ameryki popłynęły do Ukrainy, popłynęło 47 transz pomocy wojskowej. Ostatnia podczas wizyty prezydenta Zełenskiego w Stanach Zjednoczonych.
Kadencja prezydenta Bidena się kończy i to, czego się obawiamy, to, że może wrócić prezydent Trump i znowu postawić
Powrotu Trumpa, tak? Mhm. A czy jego się trochę nie demonizuje? Czy on rzeczywiście był taki prorosyjski w swojej praktyce? Nie mówię o tych wszystkich teoriach wpływów rosyjskich na wybory i tak dalej. Mówię o jego praktyce politycznej.
No,
Jakie pan w punktach wymieniłby prorosyjskie gesty Donalda Trumpa w czasie jego kadencji?
po pierwsze, zaufanie bardziej, ufność bardziej w stosunku do prezydenta Putina, aniżeli w stosunku do własnych służb. Tak było w momencie, kiedy prezydent Trump, powiedzmy sobie szczerze, złożył swoiste wotum nieufności w stosunku do służb amerykańskich. Po drugie,
No, które pracowały nad jego impeachmentem trochę, przyznaje pan.
dbanie o to, żeby po drugie, działanie na rzecz podważania spójności politycznej sojuszu. Prezydent Biden uznał, że NATO jest przestarzałe. Uważał, prezydent Trump oczywiście uznał, że NATO jest przestarzałe i w związku z tym nie musi być tej spójności.
Trump, tak. Ale politycy europejscy też mówili o śmierci mózgowej NATO.
No tak, ale to była reakcja na zachowanie Ameryki. To zachowanie bardzo nas niepokoiło, dlatego że Ameryka Trumpa to była Ameryka, która pielęgnowała dobre stosunki z autokracjami, między innymi z Rosją, a podważała to, co jest fundamentem bezpieczeństwa całego Zachodu, a mianowicie Sojusz Północnoatlantycki, czyli NATO, oraz dla prezydenta Trumpa nieważna była Unia Europejska, bo Unia Europejska była poza granicami jego myślenia. On nie wyobrażał sobie, że może istnieć taki ponadnarodowy twór jak Unia Europejska, a tym bardziej, że Ameryka może być takiego tworu partnerem. W związku z tym
A Joe Biden postawił na Unię, tak?
Joe Biden postawił po pierwsze na sprawdzony Sojusz Północnoatlantycki, po drugie na jedność Europy, na jedność świata zachodniego, po trzecie na Unię Europejską i po czwarte, no między innymi na Niemcy, co jest świętą, między innymi, co jest świętą zasadą od początku powstania Sojuszu Północnoatlantyckiego i co w myśl zasady, którą głosił Zbigniew Brzeziński, spójność polityki amerykańskiej i niemieckiej jest podstawą dla stabilności tego sojuszu.
Na Niemcy? Między innymi, czy raczej na Niemcy? Mhm. A czy nie będzie tak, ja znowu powrócę do tej mojej idei fix, przepraszam, <laughs> tej myśli, że może dojść do takiego powrotu tego, co było w 2009 roku. To znaczy Stany Zjednoczone stawiają na Niemcy jako gwaranta tutaj porządku w Europie, powiedzmy, no państwa najsilniejszego, więc trudno się dziwić, że ten wybór nastąpił właśnie. I Niemcy będą porządkowały także Unię Europejską. I czy to jest zawsze korzystne dla Polski?
No Niemcy nigdy nie będą porządkowały Unii Europejskiej samodzielnie, <clears throat> jeżeli to będą to robić wspólnie z najważniejszymi krajami europejskimi.
Z Francją.
Wielkim, tak naprawdę wielkim historycznym błędem PiSu jest to, że wyrzuciło Polskę na ostatnią orbitę w tym układzie europejskim. Polska znajduje się gdzieś na orbicie Plutona.
Mhm. Kosmiczna metafora.
W układzie słonecznym, czyli w zasadzie już trochę poza Układem Słonecznym, a przecież i miała, i powinna mieć teraz zasadniczy wpływ na kształtowanie decyzji unijnych i zasadniczy głos w dyskusji na temat przyszłości Unii Europejskiej. Ta dyskusja w tej chwili się toczy. I to nie jest tak, że jakiś tandem francusko-niemiecki będzie determinował przyszły kształt Unii Europejskiej, ale to jest...
Mhm. Nie ma takiego zagrożenia. Mhm.
Znaczy, jeżeli dalej PiS będzie, że tak powiem, abdykował z roli rządu, który wpływa na przyszłość Unii Europejskiej i ustawiał Polskę na marginesie Unii Europejskiej, to ta dyskusja pójdzie do przodu bez Polski. To jest ten błąd strategiczny.
Ale panie ministrze, jakby pan tak nam zdefiniował, na czym polega ten opór obecnych władz rządu Prawa i Sprawiedliwości przeciwko właśnie temu układowi, jak pan stwierdził, po tej rewolucji kopernikańskiej się rodzi w Unii Europejskiej. Na czym polega ten główny problem, ta oś sporu Warszawy z Brukselą, Berlinem, Paryżem?
To jest sprawa bardzo prosta.
Mhm.
PiS wie, jakie ma na koncie wielkie afery. Wie, że w te wielkie afery umoczeni są jego najwyżsi przedstawiciele, politycy i urzędnicy. Wie, że w normalnym państwie ci politycy i urzędnicy siedzieliby już w więzieniach. W związku z tym chce zagwarantować bezkarność dla swoich kadr i politycznych, i urzędniczych i dlatego między innymi wysadził w powietrze instytucje chroniące porządek demokratyczny, jak Trybunał Konstytucyjny, doprowadził do podważenia niezależności polskiego sądownictwa w imię bezkarności tych polityków i urzędników PiSu, którzy powinni już siedzieć.
To jest bardzo proste, rzeczywiście, tak jak pan to podkreślił na samym początku, to jest taka...
Pan o to prosił.
Tak, to jest taka...
Pan o to prosił, żeby pokazać oś, prawda, tego sporu.
Tak, tak.
Spór pomiędzy PiS-em a Unią Europejską.
Ale moje pytanie brzmi, czy ona jest jedyna, bo okej, to mamy już za sobą, to znaczy PiS próbuje bronić własnych pozycji, także przed odpowiedzialnością, jak pan twierdzi. Natomiast mnie chodzi o tę strategię, o tę rewolucję kopernikańską, bo jeżeli pojawiają się takie sugestie, że Ukraina zmieniła swoją optykę tylko dlatego, żeby się dostać do Unii Europejskiej na warunkach takich, jakie dyktuje Berlin i Paryż. To znaczy, że na przykład nie będzie jednomyślności podejmowaniu decyzji dotyczących polityki zagranicznej, na przykład Unii Europejskiej, że my się mamy na to zgodzić, żeby jednak, żebyśmy nie mieli tego prawa weta. I Ukraina na to idzie, bo jest w tragicznej sytuacji i dlatego zmieniła, nastąpił, jak to się mówi w geopolityce, taki pivot, prawda, taki obrót nagle. I Ukraina teraz zmieniła swoją retorykę, optykę, stawia nas na równi z Rosją Putina.
Czy to nie jest, nie ma ziarna prawdy w tym?
Ja też przeczytałem wczoraj jakiś taki durny tekst. To jest manipulacja polityczna, dlatego że to nie <laughs> Ukraina jest kuszona przez Niemcy i Francję po to, że tym, żeby przystąpić do Unii Europejskiej i dokonać jakiejś zmiany geopolitycznej w Unii Europejskiej. Tylko przypomnijmy, aspiracje Ukrainy są aspiracjami europejskimi i natowskimi. I Polska była przez ostatnich kilkanaście lat, z wyjątkiem tej pierwszej fazy rządów PiSu między 2015 a 2022, wsparciem dla Ukrainy w NATO i Ukrainy w Unii Europejskiej. A w ostatnim czasie nawet rząd PiSu walczył o to, żeby Ukraina znalazła się w Unii Europejskiej. W związku z tym,
Ale na naszych polskich warunkach. To znaczy, żebyśmy...
co to znaczy w naszych polskich warunkach?
Jak pamiętam, ta koncepcja polegała na tym, że my mamy taką Unię z Ukrainą, jakby taką w ramach Unii Europejskiej Unię z Ukrainą. Do tego dołączamy jeszcze państwa środkowej Europy i tworzymy taki wspólny blok, no może lobbystyczny na przykład w Brukseli, żeby przewalczyć tutaj interesy środkowej Europy.
No ale to, o czym pan mówi, tak naprawdę podważało spójność Unii Europejskiej. Naszym domem jest Europa.
Ale czy zawsze tak jest, że takie lokalne w Unii, w ramach Unii sojusze są podważaniem unijnej jedności?
Naszym domem jest Unia Europejska, a nie jakieś egzotyczne sojusze z autokratami w rodzaju Viktora Orbana. Przecież sojusz rządu PiSu z Viktorem Orbanem i jego autorytarnym rządem, który rozwalił demokrację na Węgrzech, to jest sojusz podważający spójność Unii Europejskiej, a zatem spójność jednego z tych trzech filarów, który jest gwarantem naszego bezpieczeństwa narodowego. Tego typu rachuby na to, żeby stworzyć coś, co jest tak naprawdę alternatywą wobec Unii Europejskiej, to jest strzelanie polskim interesom narodowym w kolano.
Tak, no, ale to są takie tematyczne sojusze. No, rząd Prawa i Sprawiedliwości twierdził, że nie wchodzi całkowicie w sojusz z Węgrami, bo mamy tutaj też różnice zdań dotyczących na przykład polityki wobec Ukrainy. A przecież państwa europejskie też zawierają sojusze z Węgrami na różnych zasadach, także gospodarczych. Niemcy też współpracują z Węgrami Orbana.
Nie no, Węgry są członkiem zarówno Unii Europejskiej, jak i NATO, choć powiedzmy sobie szczerze, że członkiem Unii Europejskiej już nie powinny być.
Czy to nie jest hipokryzja?
Od czasu, kiedy zostało tam zlikwidowane niezależne sądownictwo, kiedy została tam zlikwidowana podstawowa zasada demokracji, to znaczy wolnych wyborów, kiedy zostało tam całkowicie podporządkowane choćby szkolnictwo administracji, kiedy tak naprawdę nic nie odbywa się bez wiedzy i zgody tego autokraty, jakim jest Viktor Orban. Węgry nie mogą być sojusznikiem dla Polski, dlatego że one są koniem trojańskim Putina na Zachodzie.
Panie ministrze, rozmawiamy na takim, no powiedzmy, geopolitycznym, troszkę wyższym poziomie, patrzymy z lotu ptaka na tę sytuację. Brakuje mi takich rozmów między panami, mówię o politykach. Dlaczego ta debata w Polsce jest taka agresywna? Ona się właściwie skupia wyłącznie na propagandowych klipach wyborczych. Dlaczego wy nie usiądziecie przed nami, słuchaczkami i słuchaczami, widzami i nie porozmawiacie na ten temat tak poważnie, nie na epitety, nie na jakieś agresywne wystąpienia, tylko po prostu tak racjonalnie. Jedni są za taką opcją w polityce międzynarodowej, drudzy są za inną.
Ja bardzo nad tym ubolewam, panie redaktorze, dlatego że rzeczywiście, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, politykę bezpieczeństwa, to ona powinna być wyjęta z bieżącej gry politycznej. To są sprawy nie krótkoterminowe, tylko to są sprawy lat, jeśli nie dziesięcioleci. I w wielu przypadkach, jak na przykład w stosunku do Ukrainy pomiędzy lutym 2022 roku a ostatnimi wydarzeniami opozycja z władzą mówiła tym samym głosem. W stosunku do Białorusi także mieliśmy i mamy identyczne podejście. Natomiast
Ale czy tak było idealnie? Bo przecież w okresie, powiedzmy tam 2008 i później były ogromne różnice zdań w Polsce, jeśli chodzi o stosunek do Rosji.
no nie było idealnie oczywiście, dlatego że nikt nie mówił, nikt z opozycji, aktualnej opozycji nie mówił o Łukaszence, że jest ciepłym człowiekiem. Nikt nie ściskał się z nim, tak jak premier Morawiecki czy ówczesny marszałek Senatu pan Karczewski.
No ale były bardzo wyraźne gesty wobec Rosji, prawda? Rosja nie była traktowana w pewnym momencie, przyzna pan, panie ministrze, jako wróg, jako przeciwnik, jako agresor, tylko jako partner.
No, całe NATO i cała Unia Europejska do tego tak podchodziła, ale jeżeli mówić o aktualnych interesach Polski, to interesem Polski jest to, żeby jak najszybciej rząd zażegnał ten spór, którego jest w dużej stopniu sprawcą.
Przez Platformę Obywatelską. Mhm.
Spór z Ukrainą, ponieważ nie będzie bezpieczeństwa i bezpiecznej Polski bez niepodległej Ukrainy. Tam leje się krew i to leje się krew także w naszym imieniu. W związku z tym
Ale płynie też ziarno. Czy my mamy się zgodzić na wszystkie takie argumenty Ukrainy, które są tutaj przedstawiane na zasadzie propozycji nie do odrzucenia?
oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie, ale rząd Mateusza Morawieckiego powinien brać przykład z małej Słowacji. Z małej Słowacji, która potrafiła się dogadać z Ukrainą, wprowadzając system pozwoleń i kontroli tych pozwoleń na import ziarna ukraińskiego i w ten sposób manewrować tym, a nie powinien, że tak powiem, najpierw wywołać kryzysu, bo taki kryzys został wywołany w momencie, kiedy spółki ukraińskie ze spółkami polskimi dogadywały się w sprawie handlu zbożem ukraińskim na polskim rynku. Jedną z tych spółek,
No i widzi pan, do czego to doprowadziło. A teraz jeżeli Ukraina proponuje taki wariant, żeby sprzedawać ich płody rolne w Polsce, to czy mamy się na to godzić?
jedną z tych spółek, żebym dokończył zdanie, jedną z tych spółek była państwowa spółka Elewarr, czyli krótko mówiąc rząd PiS spowodował, jest współtwórcą tego kryzysu zbożowego. Unia Europejska później stanęła po naszej stronie w momencie, kiedy 15 kwietnia tego roku zostało ogłoszone embargo przez Polskę i 4 inne kraje, ale wiadomo było, że to wiecznie nie będzie trwało.
No właśnie, czyli była presja z naszej strony. Mhm.
W związku z tym rząd bezpowrotnie stracił czas pomiędzy 2 maja a 15 września, kiedy mógł wypracować rozwiązanie z Ukrainą, nie doprowadzając do tego sporu, który znalazł swój wyraz na najwyższym forum międzynarodowym, jakie jest forum ONZ-u. Oczywiście, że prezydent Zełenski nie powinien sugerować, że Polska mogłaby w jakikolwiek sposób, że Polska w jakikolwiek sposób należy do tych krajów, które odgrywają solidarność, tak powiedział, a
A są aktorami Putina, tak. Mhm.
działają w interesie Putina. To są słowa niedopuszczalne, ale też niedopuszczalne są słowa prezydenta Dudy, który powiedział o tym, że Ukraina tonie. Ukraina nie tonie, Ukraina walczy, Ukraina krwawi, Ukraina wygra tę wojnę, a Polska ma obowiązek ze względu na nasz polski interes narodowy stać przy Ukrainie i wspierać ją wojskowo i finansowo.
Tylko, panie ministrze, takie głosy analityczne dotyczące przebiegu wojny w Ukrainie pojawiają się też w Stanach Zjednoczonych, że ta wojna właściwie na tym etapie takim frontowym, kwestia odzyskania ziem choćby przez Ukrainę zagarniętych przez Rosjan jest stracona. Ja czytam takie analizy. Czy to nie jest tylko Prawo i Sprawiedliwość?
No, ja też czytam. One pochodzą, że tak powiem, z kręgów trumpistowskich, które są infiltrowane przez rosyjskie służby. Nie bezpośrednio, zakładam, ale poprzez net, poprzez media społecznościowe.
Seymour Hersh jest takim właśnie lobbystą, tak?
Ta operacja na Amerykanach w dalszym ciągu się toczy i ona ma przygotować grunt do powrotu prezydenta Trumpa, którego, to jest oczywiście wolny wybór Amerykanów, kogo wybiorą na prezydenta, ale który gdyby został wybrany, w dalszym ciągu będzie realizował swoją antyukraińską i prorosyjską politykę.
Putinowskim? Jeszcze a propos Rosji, tak na koniec, panie ministrze, no nie mogę nie zadać panu tego pytania. Gdyby pan był teraz ministrem obrony, to wróciłby pan do strategii obrony Polski na linii Wisły?
No takiej strategii przede wszystkim nigdy nie było. To jest wielkie kłamstwo, historyczne kłamstwo ministra Błaszczaka, za które w przyszłości odpowie. Kłamstwo polegające na tym, że w przekazie uznał, że Polska, że ówczesny rząd chciał oddać bez walki połowę Polski do linii Wisły. To jest oczywiście nieprawda.
Na czym polega ten fałsz?
Na tym, że tak nie było.
Mhm. A ten dokument nie świadczy o takiej właśnie strategii? Ten fragment dokumentu, który został ujawniony.
No, ten dokument nie świadczy o takiej strategii, ponieważ planiści wojskowi w sztabie generalnym, łącznie z generałami, którzy by akceptowali ten program, między innymi ten plan operacyjny, nigdy w życiu by nie dopuścili do tego, żeby jakikolwiek centymetr kwadratowy Polski nie był broniony. I w tamtym czasie, i w tej chwili wojsko polskie jest przygotowane do tego, żeby bronić każdego metra kwadratowego polskiego terytorium przed agresją tego samego agresora.
To, o co pana zdaniem chodzi z tą linią Wisły? Na czym polega w ogóle ta koncepcja?
O to chodzi, że w tamtym dokumencie linia Wisły została uznana za tę ostateczną rubież obronną, jedną z kilku, gdyby samodzielnie, zaznaczam samodzielnie, w sytuacji, jeśli by NATO nie przyszło Polsce odpowiednio szybko z pomocą, bronić się przed Rosją. Ale
Ale po 2 tygodniach ta linia Wisły się... Mhm.
wiemy o tym, że po to Polska wstępowała do NATO w 1999 roku, żeby nie było tej samodzielnej obrony.
Mhm.
I był to jeden...
No właśnie, to jest taki plan ewentualnościowy, prawda?
To jest plan ewentualnościowy, plan samodzielnej obrony.
Ale czy myśmy, przepraszam, ja wiem, że się różne scenariusze tutaj kreśli, rysuje, ale czy jest takie realne zagrożenie, że my zostaniemy sami bez pomocy natowskiej?
Nie było takiego zagrożenia i nie ma takiego zagrożenia, ale wojsko musi być przygotowane do tego, żeby rozpatrywać różne scenariusze i być gotowym na różne scenariusze walki. Wojsko bez różnych scenariuszy po prostu nie jest w stanie wypełniać swojej misji. Niech będzie puentą tej naszej rozmowy to, że na szczęście w tamtym czasie udało mi się wraz z ministrami obrony Litwy, Łotwy i Estonii wynegocjować plany ewentualnościowe dla Polski. W listopadzie 2010 roku zostały one podpisane i przyjęte przez Sojusz Północnoatlantycki, które radykalnie zmieniały sytuację obronną Polski, gdzie NATO w sposób nowy, inny i mocniejszy miało Polskę wspierać w przypadku agresji ze strony Rosji bądź Rosji i Białorusi. To był wielki sukces rządu Donalda Tuska. Wielki sukces polegał na tym, że plany ewentualnościowe NATO, obrony sojuszniczej Polski w listopadzie 2010 roku zostały przyjęte przez Sojusz, pomimo tego, że wiele krajów wcześniej było niechętnych tym planom obronnym. Czyli innymi słowy, rząd Donalda Tuska zrobił to, czego nie zrobił już pierwszy rząd Jarosława Kaczyńskiego, wynegocjowawszy plany obrony Polski przez Sojusz Północnoatlantycki.
Na pewno do tego tematu będziemy... Tak, <laughs> tak. Na pewno do tego tematu będziemy wielokrotnie wracali, nie ewentualnie. Na pewno. Minister Bogdan Klich, były minister obrony, był gościem RMF24, naszego internetowego radia. Bardzo dziękujemy, panie ministrze, za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję również.